Ja mam za dobre szczęście. Tylko sześć postaci i będę miał wszystkie. To lecimy. Ciekawe, czy trochę pucharków pozdobywam. Bo za to, gdy przegram, to dostaję zero pucharków. To mam fajnie. Ja Franka lubię. Dlatego, że on tym tak młotem trzaska. Szybko, tik, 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 tik. No nie no. Nie! Nie, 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 nie! Ja bym zginął. Nie, mu nie zniszczę. Proszę. To moje życzenie. I jasne, że przegramy, bo oni mają więcej wszystkiego. Nie, ulta zmarnowałem. Zginąłem. Ale plus 4 pucharki, to się liczy. To lecimy z kolejnym. Ciekawe, czy się uda. Mamy trzy skrzynki na start.
Myślałem, że będzie wynik. Ale nie, takie słabe, o nie. Zginęło mi się. Nie mówcie, że ten tik zginie. Ach, już myślałem, że to Penny zginie. I co? Jedną drużynę mniej. O, tu jest tik. I we mnie próbuje strzelić. To jest ta drużyna, którą chcieliśmy rozwalić. No nie! Ale dobrze się obronił. Penny, zrobiłeś to dobrze, gościu. No nie, no nie miałem szans z tym tikiem. Plus 7 pucharków. To fajnie. Fajnie się nim gra. Co? To ta jego głowa wygląda, jakby miała się spaść. Polecimy z piłką. Oczywiście trzeba godzinami czekać. Już się załaduje. O, wreszcie. O nie, reklamy. Nie no.
No nie no! Ja cię zrobię. Strzelicie! Obroniłem fura. Ja z nas mam najwięcej życia. Więc tu poczekam. Hurra, Mortis strzelił! No nie no, znów ulta zmarnowałem. Ja grać nie umiem. Ale lecę jeszcze. Ja się nie poddaję. Póki jest remis. Ale bomby tam rzucają. I co? Ja nie chciałem ulta użyć, chciałem zwykły atak. No nie no, teraz to wygra. Mortis! Uda ci się! Nie, nie udało mi się. O nie. Tylko ja zostałem. Nie! O nie. Ale zero pucharków, nic się nie stało. Jakby co, tu macie klan, polecam. Bo ma 6 milionów pucharków.
I będzie miał później jeszcze więcej. I możecie też do mnie wpaść do znajomych. I ja siebie polecam. Jestem taki średni w zabijaniu i wszystko. Ale nie jestem aż taki słaby. Ja te dwie skrzyneczki zostawię na opening. Bo tutaj też może być kiedyś jakaś postać, nie wiadomo. I jakby co, widzowie, możecie mnie spotkać. No, gdy każdy chodzi do szkoły, to niektórzy mają szczęście, bo mnie możecie spotkać w takiej szkole Wiosna Ludów. Taka fajna szkoła. I możecie też do mnie przysyłać fanarty. A ja lecę z kolejną rundką. No nie no. On tam Bull się czai. I El Primo. El Primo. Tu się czai. No chodź tu, Bulu. Taki jesteś. Ja lecę trochę. Trochę safe im obiłem. Ale to i tak nie starczy. A my musimy się szykować na przegraną. No nie no.
No nie no, ciągle te lagi. Nie no, zginęliśmy. Co? E tam. Przez ten internet. To by było na tyle, pa.